Szczęść Boże, kochani, Shalom Alchem. Dzisiaj mamy święto Trójcy Świętej, więc nie sposób się z wami nie przywitać. Trzy serduszka. Ja daję jedną połowę, przygotuj łapkę i dodaj drugą. Raz, dwa, trzy. Spotkajmy się w Trójcy Świętej z mamą, z mamusią Maryją. I dzisiaj po prostu wow, wow, wow. Ja to przeżywam, bo w wspólnocie 1w1 brata Piotra Kwiatka właśnie kończę tydzień z psalmem 10. Posłuchajcie sobie interpretacji Adama Szustaka z ciemności, jak Bóg nas wydobywa, jak kocham ten obraz ręki Boga, która mnie non-stop wyciąga z moich dołów, z moich ciemności. I podaje mi rękę i ciągnie mnie do góry. Mówi: Anka, wstawaj, nie poddawaj się. Jak u Eliasza, gdy on sobie już osiadł i powiedział: nie, ja już nie mam siły, nie idę. Bóg posłał do niego anioła z pożywieniem i musiał iść <laughs> dalej i spełniać wolę Pana. Ale co? Bo dzisiaj w tym psalmie właśnie Adama Szustaka, on powołuje się na Księgę Rodzaju, gdzie Mojżesz spotyka Boga w zagłębieniu skały. Bóg przechodzi i on widzi plecy Boga, to znaczy od tej pory idzie za Bogiem. Pamiętacie breloczek, taka stópka? Idę za Jezusem, idę za Jezusem, a ty? No i dobra, zestawienia Boże, bo dzisiaj brat Paweł Paszko, ja kocham jego interpretację i słowa, i psalmów, bo on używa hebrajskiego i tłumaczy z hebrajskiego. I dzisiaj jest o tym, że Bóg jest, jakie jest imię Boga w Starym Testamencie. To nieprawda, że tam jest tylko Bóg, który kara, tam jest Bóg miłosierny, łaskawy, wierny. Miłosierny, łaskawy. El Rahum Vehanun. El Rahum Vehanun. El Rahum Vehanun. Chesed Emen. On jest łaskawy i wierny. I gdy ty się gubisz, on cały czas Adonai El Roi patrzy na ciebie, tak jak znowu w innym interpretacji, której wam udostępniłam, Shir Hadash, bo ja w ogóle kocham Shir Hadash, bo to jest nowa pieśń. Psalm Shir Hadash, nowa pieśń. Więc Adonai El Roi, on patrzy na ciebie, widzi cię cały czas, zagląda nawet w te czeluści. Tak jak mamy w Credo, że stąpił do piekieł, by ciebie stamtąd wyciągnąć. I on ciągle podaje ci rękę i ciebie wyciąga. Nawet jak ty się gubisz, on zawsze jest.
I pamiętaj, jaki jest miłosierny, łaskawy, wierny. El Rahum we Hanun, Hesed Emet. Módl się po hebrajsku. Dla mnie to jest niesamowite. Kocham hebrajski, bo on jest pełny obrazów. Tak jak jest ten pierwszy wers w Biblii. Bereshit bara Elohim. Bereshit bara Elohim. Na początku Bóg stworzył. I jak sobie posłuchacie, taka jest interpretacja, pierwszy niesamowity wers Biblii, to tam w tym słowie Bereshit jest już, że Bóg, jak odczytamy go obrazowo z hebrajskiego, że Bóg ustanowił Syna, który nas zbawi. Już w pierwszym słowie Biblii mamy zapowiedź Mesjasza, Jezusa Chrystusa, swego Syna, który Bóg da na odkupienie za nas. Kocham hebrajski, kocham hebrajski, kocham hebrajski. Módl się po hebrajsku. I pamiętaj, Hesed, Emet, El... Zaraz wam to napiszę, bo mi uciekło. El Hanum, El Rahum Vehanun. El Rahum Vehanun. Dziękuję bratu Pawłowi Paszkowi za wszystko, że mogę się od niego uczyć po hebrajsku. No to jeszcze z Maryją uwielbimy, bo dzisiaj jest i Trójca Święta i dla mnie to jest też Maryja, jest to wszystko włączona. Posłuchajcie sobie o Lourdes na YouTubie ten komentarz Trójcy Świętej. I jak rozumiemy Trójcę Świętą? Właśnie ojciec Roman Schulz to tam mówi, że Trójca Święta to jest taka tajemnica, jak ocean, z którego nie możemy się napić, ale możemy w nim zamoczyć nogi. Błogosławionego dnia. Krocz za Jezusem, krocz za Bogiem. I pamiętaj, że On Ciebie widzi i zawsze chce Ci podać rękę, tylko się jej uchwyć, żeby Cię mógł wyciągnąć. Powiedz tak! Mówię, Panie, Tobie tak!